Witajcie w Za ile warto, serii krótkich recenzji, w których staram się szybko odpowiedzieć na pytania, za ile pieniędzy albo ewentualnie za ile czasu warto kupić dany smartfon. No tak jest od zawsze, wszyscy o tym wiemy, no nie? Dzisiaj Oppo Reno. Oppo Reno w wersji podstawowej, czyli bez dziesięciokrotnego przybliżenia, zaciekawia głównie wyglądem. Chińczycy mieli niezły pomysł na wybicie się w Europie, bo to przecież dla nas zupełnie nowa marka, o której do tego można powiedzieć absolutnie wszystko, ale nie to, że ma konkurencyjne ceny. A zaskarbić sobie z miejsca miłość Polaków i trafić na billboardy nie jest łatwo. Trzeba na przykład wygrać dziecięcą Eurowizję, co może być dosyć trudne, kiedy jesteś Chińczykiem. Gdyby nie stylistyka smartfonów Oppo, każdy miałby je gdzieś i to wcale nie dlatego, że są jakieś złe, bo są bardzo dobre, tylko po prostu sami przyznacie, że wolelibyście wydać grubą kasę na sprzęt na kilka lat od producenta, którego znacie od dawna. Ale właśnie z tego powodu Reno to smartfon o urodzie klasycznej i nietuzinkowej. Ma szafirowe oczy, zmysłowe usta... A nie czekajcie, bo cytuję, chłopaki nie płaczą. Ma oryginalnie wykończoną obudowę z bezwcięciowym ekranem, matowymi, prawie nie brudzącymi się pleckami i takim zielonym cholera wie czym z tyłu, które chroni przed porysowaniem aparaty, które o dziwo nie wystają. Kształty są smukłe również dlatego, że czytnik linii papilarnych został wbudowany w ekran. I działa tak, no okej, używalnie. Powiedzmy, że tak jak w Xiaomi Mi osiem Pro albo Huawei Mate dwadzieścia Pro. Ale to ino początek zabawy, bo przedni aparat wysuwa się z górnej krawędzi obudowy jak drzwi sportowego samochodu. Albo też jak cholera wie co. Ty, Marek, jakoś ci tak krzywo wyszedł ten przedni aparat na projekcie. Dobra, powie się, że to jakaś płetwa rekina i uj z tym. Wygląda to ciekawie, wprowadza trochę świeżości i jest nawet niegłupie z punktu widzenia konstrukcji, bo tak szeroki moduł pewnie dużo trudniej uszkodzić niż pypeć z OnePlusa siedem Pro. Tylko niestety ten czar pryska, kiedy widzicie, ile syfu zbiera się pod modułem. Trzeba go regularnie czyścić. Reno wygląda jak na telefon bardzo elegancko, ale trzeba też pamiętać, że to tylko telefon, więc skala dostojności kończy się na poziomie, no nie wiem, pójścia na koncert muzyki klasycznej granej na grzebieniu. Wydaje się też solidnie wykonany, chociaż brakuje wodoszczelności i dobrze leży w dłoni. No i co my tu jeszcze mamy? No, mamy na przykład ekran, który raczej trudno nie zauważyć. To prawie sześć i pół calowy AMOLED Full H D z wysoką maksymalną jasnością. W żadnym wypadku nie najlepszy na rynku, ale dobry i jak najbardziej na miejscu w telefonie za taką kasę. Albo procesor Snapdragon siedemset dziesięć. W żadnym wypadku nie najlepszy na rynku, ale dobry i jak najbardziej na miejscu w telefonie za taką kasę. Nie, nie zaciąłem się, po prostu tutaj też pasuje. Inna sprawa, że mógłby działać trochę szybciej, bo w porównaniu na przykład do Mi dziewięć widać ogromną różnicę na niekorzyść Oppo. Niby da się go wygodnie używać i przez prawie dwa tygodnie wcale nie narzekałem, ale konkurencja pokazała, że za tę kasę można mieć znacznie więcej. Zwykle wszystko śmiga sprawnie, ale zdarzają się okazjonalne zwieszki. Podobnie w kwestii optymalizacji ramu, bo jak Reno się nudzi, to lubi sobie wyłączyć od czasu do czasu jakąś apkę w tle. Czytałem kilka polskich recenzji tego modelu i większość osób mówi, że system jest całkiem fajny. No i pod względem funkcji rzeczywiście jest, bo mamy bezpieczną klawiaturę do wpisywania niebezpiecznych rzeczy takich jak hasła, sporo opcji konfiguracyjnych, obsługę motywów i w ogóle. Tylko że według mnie nakładka ColorOS jest, no cóż, brzydka.
Niektóre ustawienia trudno też znaleźć, na pasku powiadomień jest niewiele miejsca, czasami system dobiera kolory tak, że trudno coś przeczytać i tak dalej. No ale okej, jeżeli używacie telefonu nie przez dwa tygodnie, tak jak ja, tylko przez dwa lata, to na pewno przywykniecie. Zresztą w takim okresie to ja bym się to nauczył dobrze obsługiwać, nawet jeżeli byłoby po chińsku. No i wydaje mi się, że nakładka zdąży się jeszcze zeuropeizować, a już teraz przeszkadza mi znacznie mniej niż na początku testów. Choć trafiłem na dwa wkurzające błędy. Po pierwsze, YouTube Premium regularnie nie chce się otwierać w pływającym okienku. Po drugie, mimo że Reno teoretycznie spełnia wszystkie wymagania, nie mogłem pobierać filmów z Netflixa do pamięci. Wiem, że to bardzo ekskluzywne funkcje dla bardzo ekskluzywnych ludzi i niektórych bardziej bolałoby, gdyby nielegalne filmy na C D A zamulały, no ale Reno też jest podobno dla ekskluzywnych ludzi. A, no i jeszcze czasami G P S mi tak dosyć wolno myślał, to tak słabo. Główny aparat jest bardzo spoko, ale i tak pozostawił we mnie trochę niedosyt, bo wziąłem go na weekend do Włoch, no i brakowało mi niestety szerokiego kąta i obiektywu do przybliżania. Nie zawsze da się podejść bliżej albo odejść dalej i przyzwyczaiłem się, że w smartfonach za około dwa tysiące takie bajery już są. No ale to co jest, nie zawodzi. Za dnia kolorki są cieplutkie, detale ładnie oddawane, a sztuczna inteligencja poprawia zdjęcia dosyć naturalnie. Nie na zasadzie, o, robisz zdjęcie kotkowi, to dowalę nasycenie i wyostrzę. A po chwili, o, robisz zdjęcie chmurką, to pozwól, że dowalę nasycenie i, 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 i wyostrzę. Bo tak to niestety działa w większości smartfonów. W trudnych warunkach wieczorami i w ciemniejszych pomieszczeniach Reno nie jest mistrzem świata, ale wstydu nie ma, a tryb nocny spełnia oczekiwania. Aparat do selfie to najlepsza płetwa rekina, jaką kiedykolwiek robiłem zdjęcia, ale czasami zdarzy mu się odwalić coś dziwnego. Ogólnie selfie tak sześć na dziesięć. A główny aparat pod względem samej jakości filmów i zdjęć oceniam tak na mocną ósemkę. Czyli spoko. Dostajemy też duży akumulator, który przetrwa nawet bardzo intensywny dzień, dosyć szybkie ładowanie, mini jacka z niezłą jakością dźwięku i w miarę dobry pojedynczy głośnik. Niestety brakuje slotu na karty pamięci, ale chyba i tak dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów wbudowanej każdemu wystarczą. Chociaż z drugiej strony Reno to telefon dla osób, które lubią wyróżniać się wyglądem i ogólnie tam wyrażać swój własny unikatowy indywidualizm poprzez używanie rzeczy, które zrobił ktoś inny. No a tacy ludzie lubią sobie robić dużo selfie, więc może jednak pamięć może się skończyć. Podsumowując, na razie Oppo nie wyrobiło sobie jeszcze marki w Polsce. Jak ktoś pokazując na twój telefon spyta co to i ty powiesz Oppo, to będzie brzmiało jak co jajco. Ale właśnie dzięki takim telefonom będzie z nimi w przyszłości tylko lepiej. W momencie publikacji tego materiału Reno kosztuje dwa tysiące dwieście, czyli tyle samo co obite dwudziestoletnie Megane. I na pewno wolałbym je niż obite dwudziestoletnie Megane, ale ogólnie poczekałbym, aż cena spadnie do tysiąca sześciuset złotych. Wtedy będzie bardzo konkurencyjna. A jeżeli wyjątkowo urzekają Was smukłe kształty Reno, brałbym bez wyrzutów sumienia za tysiąc osiemset. A jeżeli bardzo urzekają Was moje smukłe kształty, to zostawcie subskrypcję i wbijajcie na media społecznościowe. Może zostanę influencerem i będzie mnie stać na życie. Tymczasem dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.